Wow, Kevin, masz w domu kominiarkę najlepszego łapacza świata, Rockiego Bazuki! Ej, a co to jest?
To klatka Belli, mojej oswojonej łasicy.
Nie widzę jej.
O, schowała się. Łasice to lubią. A gdzie ona jest? O nie! Bella zniknęła!
To zadanie dla Petz Klubu!
Petz Klub!
Petz Klub! Petz Klub! Zaginione zwierzęta znajdzie w mig. Petz Klub! Petz Klub!
Jestem Tim!
Oskar! A ja Nina! Wierny Morus z nami zawsze jest. Nasz stuknięty i cuchnący pies. Petz Klub! Petz Klub! Piszcie do nas, pomożemy wam raz, dwa. Petz Klub! Petz Klub! Zaginione zwierzęta znajdzie w mig.
Petz Klub. Witamy w klubie.
Nina, widziałaś? SPX 5000 rozpoznaje głos. Ale ekstra! To miło, że wyjeżdżając na urlop Robert nam go pożyczył.
Dzień dobry, jestem SPX 5000. Podaj hasło.
O nie, zapomniał nam dać.
Podaj hasło.
Co mam zrobić? Może to Robert. R, O, B, R, T.
Błąd.
No to nie wiem. Morus?
Błąd.
A dlaczego nie 5TW6FKG683Z106VG? Nie mam pojęcia.
Nieprawidłowe hasło. Podaj hasło.
Genialnie!
Podaj hasło.
Zabawne.
Na szczęście mam stary sprzęt.
Podaj hasło.
Jest wiadomość. Tim nas potrzebuje. Lecimy!
Podaj hasło.
Łasica jest najmniejszym europejskim drapieżnikiem. Waży zaledwie 100 gramów.
Nie rozumiem. Jak zwierzę mogło uciec z klatki zamkniętej od zewnątrz? To niemożliwe.
Gdzie ostatnio widziałeś Bellę?
No, w swojej klatce.
Bella nigdy nie wychodzi z klatki?
Nie, czasem wypuszczam ją w ogrodzie, ale bardzo na nią uważam.
Jest! Tada!
A tak, kominiarka Rockiego Bazuki. Wiesz, to kolega taty. Jeśli chciałbyś go poznać, to ja...
Poznać Rockiego Bazukę? Marzę o tym!
Kradzież czy porwanie?
No tak, kradzież albo porwanie. Ale po co atakować łasicę?
Na pewno z powodu jej złej reputacji.
Tak, mówią, że napada na kurniki, ale zwierzątko, którego nazwa pochodzi od łaszenia się, nie może być takie groźne.
Który z twoich sąsiadów miałby powód, żeby nie lubić Belli?
Jest tu jedna pani, ale ona raczej lubi zwierzęta. Poza tym ma pełny dom. Ma króliki, kury, a nawet...
Kury? Pójdziemy ją odwiedzić, ale bez ciebie. Nie chcemy, żeby była podejrzliwa.
Chętnie bym poszedł, ale ona i tak nie otwiera drzwi.
Zakład?
Przepraszam! Przepraszam panią, to było niechcący, nie wiedziałem.
Zabierzcie swojego psa, podepcze mój warzywnik! O! Jak ma tu coś rosnąć, kiedy jedne szkodniki go niszczą, a drugie wszystko zjadają?
Czyli miała pani dość Belli, która skubała pani rośliny.
Belli?
Łasicy pani sąsiada. Wywiozła ją pani do lasu, tak? Łasica jest mięsożerna i nie je warzyw. No to... <laughs>
Dobra, to my już pójdziemy.
Nie dotykałam Belli. Natomiast myszy bardzo lubią niszczyć mój warzywnik, ale tym razem znalazłam broń ostateczną.
Bardzo przepraszamy. Co tam się mogło stać?
Podaj hasło. Podaj hasło.
O, chyba oszaleję.
Podaj hasło.
A więc tu się znajduje Petz Klub.
Podaj hasło.
Wow, SPX 5000!
Podaj hasło.
Czy to nie ten model, który...
Doprowadza do szału, jeśli nie znasz hasła, tak!
Hasło prawidłowe. Weryfikacja parametrów. Witaj.
No i już działa.
Ale genialnie! Jak to zrobiłeś?
Odrobinę się znam na informatyce. No i jak wam poszło u sąsiadki?
Lepiej mnie niż Oskarowi, który się upierał, że łasica je jarzyny. <laughs>
<laughs> Wszyscy wiedzą, że łasice są mięsożerne. Jak chcesz, zostawię ci moją encyklopedię. Na waszym miejscu zawsze miałbym ją pod ręką.
Tak czy inaczej, wciąż nie rozumiem, jak Bella mogła sama wyjść z zamkniętej klatki.
Nie marnuj czasu! Najważniejsze jest odnalezienie Belli. Pewnie umiera z głodu, bo łasice trawią bardzo szybko.
Ale co taka łasica je poza warzywami?
Bella uwielbia myszy i nornice. Aby je złowić, potrafi wcisnąć się do dziurki małej jak ta moneta. Łasica to śmiertelny wróg myszy. Lubi też wyjadać pisklęta z gniazd. Jesteście pewni, że sąsiadka jest niewinna?
Właśnie przypomniałem sobie coś, co mówiła.
Natomiast myszy bardzo lubią niszczyć mój warzywnik, ale tym razem znalazłam broń ostateczną.
To Bella jest bronią ostateczną. Ona na pewno ją więzi, żeby broniła jej warzywnika.
Musimy tam po nią iść. Ty tu zostajesz. Idą zawodowcy.
Dobra, dzięki, Oskar. Tylko ty możesz uratować Bellę.
Nie! Będziecie potrzebowali wielkiego zaraka! Tada!
O, Dobra, rozdzielamy się. Łasica jest przywiązana gdzieś w ogrodzie. O! Co to takiego? Kto włączył alarm?
To znowu wy? Wszystko wytłumaczymy.
No i co? Gdzie jest Bella? Oskar, obiecałeś mi!
Ale wiesz, broń ostateczna twojej sąsiadki to system alarmowy i jej miotła.
Powinienem iść tam z wami. Przemyślałem to i myślę, że Bella sama uciekła. Otworzyła drzwiczki. No wiesz, łasice są bardzo sprytne. Mam tu zdjęcia na blogu.
Masz blog na temat zwierząt?
Pewnie, zobacz.
O, genialne! Petz Klub cię potrzebuje. Co wy na to, chłopaki?
Mhm. Posłuchaj, Oskar, jeśli znajdę Bellę, zgodzisz się mnie przyjąć do Petz Klubu?
Super!
No dobra, skoro sąsiadka pozbyła się wszystkich szkodników, zastanawiam się, co Bella będzie tam jadła. Może umrzeć z głodu.
O, biedactwo! Ale wiesz co? Pamiętasz, co nam mówiłeś ostatnio?
Lubi też wyjadać pisklęta z gniazd. Tak, masz rację. Musimy przejrzeć gniazda w okolicy. W drogę!
Chyba nie jestem wam potrzebny. Mam tu mnóstwo roboty.
Zostawiamy Morusa, jeszcze by spłoszył Bellę.
Coś mi tu nie gra. Jak myślisz, Morus?
Nic.
Tam jest jeszcze jedno.
Podaj hasło. Błąd. Hasło nieprawidłowe.
Oszaleję. Masz jakiś pomysł, Morus?
Podaj hasło.
Tak, masz rację. Może wybrał któreś z naszych imion. N, I, N, A.
Hasło nieprawidłowe.
Albo O, S, K, R.
Hasło prawidłowe. Witaj.
Bingo!
Co chcesz znaleźć?
Poproszę blok Kevina.
Witajcie na moim blogu. Oto mój wąż. Niezły jest, co? A oto mój królik angorski w swojej klatce.
Królik? Przecież to klatka Belli. Wiedziałem, że on kłamie. Chodź, Morus.
Ta sama klatka jest na jego blogu, ale tam w środku siedzi królik. Myślę, że zakpił sobie z nas. Ale gdzie on mógł schować łasicę? Gdzie jej nie szukaliśmy? Kevin chciał przeszukiwać gniazda, bo schował Bellę niedaleko nich, żeby ją znaleźć samemu. Widziałeś, Morus? Tam musi być gniazdo.
Ach, przejrzeliśmy wszystkie drzewa w dzielnicy i nic.
Gdzie jeszcze poza drzewami mogą być gniazda?
Na strychu! W naszym strychu jest dziura. Tam ptaki często wychowują pisklęta.
Może tam jest Bella, chodźcie!
Dobra, rozdzielmy się. Tim, przejrzysz tę stronę, a ty, Nina, tamtą.
A, pisklaki! Jeśli Bella jest głodna, może być niedaleko.
Szukajmy wszędzie, może zostawiła ślady, kubki, sierść.
Ja poszukam tutaj.
Dobra.
Hej, hej, to niemożliwe. Gdzie ona jest?
<clears throat> To tego szukasz?
A, super, Oskar, znalazłeś Bellę. Ekstra!
To wcale nie było takie trudne. Ile klatek ma ta łasica?
No, oczywiście, że jedną. Nie weszłaby do klatki, w której nie ma jej zapachu.
Dokładnie tak. Proszę, oto klatka Belli z jej zapachem. Nigdy jej nie opuściła. Klatka w ogrodzie należy do twojego królika. Widzisz, Kevin? Czasem słucham tego, co mi się mówi o zwierzętach. Jeśli dobrze pamiętam, powiedziałeś...
Potrafi wcisnąć się do dziurki małej jak ta moneta.
Pręty tej klatki są zbyt rzadkie. Bella od razu by uciekła. Nigdy tu nie mieszkała. Wszystko zmyśliłeś, Kevin, po to, by zostać członkiem Petz Klubu.
No, w sumie tak, masz rację.
Mhm.
Zmyśliłem wszystko, ale tak strasznie chciałem być w Petz Klubie. Widzieliście, uwielbiam zwierzęta.
Gdybyś naprawdę kochał zwierzęta, nigdy byś czegoś takiego nie zrobił. Jesteś beznadziejny.
SPX 5000 do usług. Dzień dobry. Podaj hasło.
Nie!
Ej! On nigdy nie przestanie?
Oskar, byliśmy wobec ciebie niesprawiedliwi. Miałeś rację. Musisz nam wybaczyć.
O nie, nie potrzebuję całusa od Zaraka.
<laughs> O!
Przyszedłem was przeprosić, bo nie powinienem tak robić. Coś wam przyniosłem na przeprosiny. Dla ciebie, Nina, encyklopedię zwierząt. Dla Tima kominiarka Rockiego Bazuki.
Wow!
A dla ciebie, Oskar, DVD z kolekcją przygód inspektora Gronostaja. Wiem, że jesteś fanem.
Nie zapomniałem o tobie, Morus. Patrz, jaki piękny kotlet. Bella, nie, Bella!
O, Morus, stój!
Uwaga, Bella!
Nie!
Stój!
P, X, 5, T,
O nie!
U. Podaj hasło. Hasło poprawne.
He, nawet Bella jest lepsza w informatyce od Oskara.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Platformy NC+ Start International Polska.